Cześć kochani, jak zwykle w środę zapraszam Was do Action. Pojawiły się nowe promocje tygodnia, które moim zdaniem są no chyba jedne z lepszych do tej pory, ponieważ mamy dużo sprzętów, promocji kuchennych i przydatnych rzeczy do domu. A jeśli czekacie na obniżki produktów świątecznych, czy to dekoracji, czy oświetlenia, no to z pewnością się nie zawiedziecie. Wierzcie mi, w tym tygodniu naprawdę jest na czym oko zawiesić. Promocje będą ważne jak zwykle przez tydzień, od środy 22 listopada do wtorku 28 listopada. Pamiętajcie, że po tym czasie produkty wracają do swoich regularnych cen, dlatego jeśli wpadnie Wam coś w oko, no to nie ma co zwlekać. To co kochani, lecimy! Pierwszą promocją, jaką chciałabym Wam pokazać, jest ta świetna deska do serwowania. To, co różni ją od innych tego typu desek, to niewątpliwie jej rozmiar. Jest naprawdę okazała, bo ma aż 88 cm długości, także no raczej sprawdzi się, słuchajcie, na większe stoły, ale z pewnością będzie wyglądać spektakularnie. Zobaczcie na wizualizacji, jak elegancko może być podana potrawa na niej. No myślę, że z taką deską niewątpliwie zrobicie wrażenie na swoich gościach. Z tyłu deska, zobaczcie, ma takie podstawki, a cała jest wykonana z bambusa, także no kolorystycznie powinna się odnaleźć w każdym wnętrzu. I kochani, jest to chyba jedna z większych obniżek w tym tygodniu, bo tą deskę kupicie aż, słuchajcie, 30% taniej. Zamiast 60 zł zapłacicie niecałe 40 zł. Na promocję tygodnia od razu wskoczyła ta nowość, nawet jeszcze nie zdążyłam Wam jej pokazać w nowościach. Jest to zestaw sztućców wykonanych z wysokiej jakości stali nierdzewnej. Cały zestaw jest naprawdę okazały, bo zawiera 6 łyżek, widelców, noży, małych łyżeczek i widelczyków, plus jeszcze jedną łyżkę do sosów i dwie łyżki do nakładania. No, powiem Wam, że bardzo ciekawy zestaw, za który zapłacicie niecałe 80 zł. W tym tygodniu taniej kupicie te aksamitne narzuty na łóżko. Będą idealne na te duże, podwójne łóżka, bo ich rozmiar to 220 na 240 cm. Są dostępne w trzech kolorach: różowym, beżowym i brązowym. Przydadzą się zwłaszcza jeśli wiecie, nie lubicie widocznej pościeli w ciągu dnia, a taka narzuta doskonale ją zakamufluje. Kupicie ją za niecałe 89 zł. A co powiecie na tańszy ekspres do kawy? Tu macie jego dokładny wygląd. Możecie przyrządzić nawet 10 filiżanek kawy naraz, bo mieści ponad 1 litr wody i to, co mi się w nim podoba, to fakt, że wyłącza się sam automatycznie po 40 minutach, także fajna sprawa. Jego filtr można wyciągnąć i nadaje się do mycia i posiada, słuchajcie, jeszcze wskaźnik napełnienia wody, także też fajna sprawa. Macie na niego 3 lata gwarancji i przez cały tydzień kosztuje niecałe 60 zł.
Kochani, jeśli uwielbiacie buszować w sklepie Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście też odradzamy te, które nam się nie sprawdziły. Jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić lub chcecie podzielić się też swoją opinią, to będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie tą grupę. Link do niej zostawiam Wam w opisie filmu. Z działu kuchennego pojawił się na promocji też ten grill. Posiada nieprzywierającą powłokę. Posiadam podobny i powiem Wam szczerze, że te grille kontaktowe są naprawdę wygodne. Szybko przygotujecie na nich tosty czy mięso na obiad. Zawsze to wiecie, taki inny smak niż na patelni i za ten grill w tym tygodniu zapłacicie niecałe 60 zł. Jeśli chcielibyście na święta ozdobić jakoś swój balkon, to ta promocja może Wam w tym pomóc. Jest to oświetlenie zasłonowe, dające ciepłe, białe światło. W zestawie znajdziecie 20 girland z 8 lampkami, więc w sumie to, słuchajcie, aż 160 lampek LED. I to stylowe oświetlenie kupicie za niecałe 30 zł. Znalazłam też takie oświetlenie w formie sopli. Oświetlenie ma długość 7 metrów, a samego kabla jest aż 5 metrów. Te sople świecą takim, wiecie, ciepłym, białym światłem i nadają się zarówno do wnętrz, jak i na zewnątrz. Wiecie, bardzo fajnie takie sople wyglądają zawsze pod dachami. Jest to, sami przyznacie, bardzo efektowne oświetlenie i oczywiście wśród sąsiadów no nie zostanie ono niezauważone. Kosztuje niecałe 58 zł. W Action na promocjach tygodnia pojawiła się zasłona świetlna składająca się z 14 girland i uwaga, 168 lampek LED, także naprawdę jest tego sporo. Jest to bardzo efektowna dekoracja, którą możecie no cudownie udekorować swoje domy na święta za zaledwie 30 zł. Ciekawą promocją jest też ta LEDowa choinka, idealnie sprawdzi Wam się do ogrodu. Świeci ciepłym, białym światłem i posiada praktyczny programator czasowy. I dzięki niemu po włączeniu lampki będą świecić przez 6 godzin i wyłączą się na 18 godzin. Kosztuje niecałe 40 zł. I bardzo się cieszę, że w tym tygodniu przeceniona została ta nowość w Action. Kilka dni temu pisała już o niej na naszej grupie na Facebooku jedna z Was. Jest to szczotka do prostowania włosów marki Cosmopolitan.
Wypróbowała ją już właśnie Madzia, która napisała, że ładnie i delikatnie prostuje i jednocześnie wygładza włosy, a co ważne, nie przesusza ich. Jest to super alternatywa do prostownicy lub jeśli macie zniszczone włosy. Madzia twierdzi, że według niej szczotka sprawdzi się raczej na cienkie i delikatne włosy. Jest obawa, że z tymi mocnymi i grubymi może sobie nie poradzić, ale wiecie, każda z nas ma inne włosy, także w tej już promocyjnej cenie myślę, że warto ją po prostu wypróbować na sobie. Szczotka ma wyświetlacz LED, nagrzewa się do 210 stopni i posiada ceramiczną powłokę. Kupicie ją za niecałe 38 zł. I na promocji pojawiła się też kolejna nowość tej samej marki, mianowicie lokówka do włosów. Również posiada ceramiczną powłokę i nagrzewa się do 180 stopni. Macie tu także przewód obrotowy o 360 stopni, dzięki czemu korzystanie z niej będzie dla Was jeszcze wygodniejsze i jej koszt to także niecałe 38 zł. I w tej samej cenie jest dostępna też suszarka do włosów, do wyboru macie dwa kolory. Z działu kosmetycznego została przeceniona też ta kosmetyczka. Jest wykonana z miękkiej tkaniny w formie takiego futerka. Fajna na jakieś, wiecie, drobiazgi, posiada zamek i kosztuje 8 zł i 85 groszy. A jeśli chcecie kupić tanie pędzle do makijażu, to teraz na promocji jest zestaw 5 pędzli w różnych rozmiarach. Mają one takie, zobaczcie, kolorowe włosie i kosztują 15 zł i 45 groszy. Taniej w tym tygodniu kupicie też czarne rajstopy. Dostępne są w rozmiarach od 36 do 46. Czarne, takie wiecie, idealne do zimowych stylizacji. Mają 60 den, także no szkoda, bo no na teraz mogłyby być na tą porę trochę grubsze. Kupicie je za niecałe 9 zł. Bardzo spodobały mi się dzisiaj promocje z działu odzieżowego. Możecie kupić te przepiękne czapki dostępne w trzech wariantach, w takim białym, pudrowym różu z takimi złotymi nićmi i granatową. Są w bardzo fajnej cenie, bo kosztują niecałe 13 zł. Ale zobaczcie jeszcze, jakie piękne mamy rękawiczki do wyboru. Szare, tu jeszcze takie czarne z przepiękną i elegancką wstążką u góry. I jeszcze z taką mieniącą się nicią. Kosztują zaledwie 11 zł i są dostępne w rozmiarach od S do XL. Na chłodniejsze dni świetnie Wam się sprawdzi taki ciepły kardigan. Dostępny jest w dwóch modnych wersjach kolorystycznych, w kolorze szarym i kolorze brązowym. Kupicie je za 35 zł, są dostępne w rozmiarach od S do XL. Jeśli lubicie tego typu dekoracje, to taniej w tym tygodniu kupicie takie skrzaty. Uwaga, mają aż 70 cm wysokości, także są naprawdę spore i dostępne, zobaczcie, w kilku takich uroczych wariantach i cena to niecałe 38 zł.
Za niecałe 10 zł możecie kupić taką gwiazdę z oświetleniem. Dostępna jest w dwóch kolorach. Zwrócę Wam też uwagę na tą sosnową girlandę. Ja wiem, ona wygląda tak może niekorzystnie, ale znajduje się, słuchajcie, na niej 35 lampek LED, które świecą ciepłym, białym światłem. Girlanda ma programator czasowy i słuchajcie, no naprawdę zobaczcie na tej wizualizacji, ona jest przepiękna i moim zdaniem wpasuje się naprawdę wszędzie i wprawi w Was w taki świąteczny nastrój. Kosztuje niecałe 24 zł. Na promocji w tym tygodniu jest sporo produktów oświetleniowych, ale może to i dobrze, bo te dekoracje, wiecie, które świecą, nadają naprawdę takiego no świątecznego charakteru. Tu mamy naprawdę okazały zestaw, bo ma aż 2000 żarówek LED, nadaje się do domu, jak i na zewnątrz. Do wyboru ma, słuchajcie, aż 8 funkcji oświetlenia i tu też mamy wyłącznik czasowy, czyli po 8 godzinach, słuchajcie, żarówki same się wyłączają na kolejnych 16 godzin. Kosztuje niecałe 150 zł. Jeśli właśnie planujecie zmienić bombki, albo te, które macie, są dla Was niewystarczające, to za niecałe 38 zł kupicie ten spory zestaw. W środku znajdziecie aż 60 sztuk bombek w różnych rozmiarach. Fajnie, bo są nietłukące. Cały zestaw jest w jednym kolorze, ale mamy za to do wyboru kilka wariantów tych zestawów. No, jak znalazł na święta. Taniej jest dostępny też ten świecznik do podgrzewaczy. Dostaniecie go w kolorze czarnym lub srebrnym i to, co go wyróżnia od innych, to fakt, że jest wykonany z drutu metalowego. No słuchajcie, musi dawać bardzo ciekawy efekt świetlny. Kupicie go za niecałe 11 zł. Tu możecie kupić taniej też wiszące drzewko LED, świeci takim ciepłym, białym światłem i jeszcze dodatkowo posiada praktyczny programator czasowy. Dzięki niemu po włączeniu lampki będą świecić przez 6 godzin i wyłączają się same automatycznie na kolejnych 18 godzin. Można go używać zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, ale myślę, że chyba najlepiej sprawdzi się Wam na drzwiach i oknach, bo ma aż 120 cm wysokości, kosztuje niecałe 40 zł.
W tym tygodniu w Action kupicie też takie sztuczne choinki ze stojakiem. Do wyboru macie dwie wysokości. Ta ma aż 210 cm. Kupicie ją wraz z metalową podstawą. I słuchajcie, zawiera aż 639 gałązek, także no myślę, że powinna wyglądać bardzo efektownie, tak wiecie, grubo. Jest łatwa w montażu i kosztuje niecałe 150 zł. Dostępna jest też mniejsza wersja, która mierzy 180 cm, także ma stojak. Jej normalna cena to 130 zł, ale przez ten tydzień to już tylko 100 zł. Kochani, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Subskrypcja powoduje, że będziecie powiadamiani o wszystkich nowych filmach na kanale i będziecie na bieżąco z nowościami i promocjami. Dajcie też łapkę w górę, jeśli podobają Wam się te przeglądy, a jeśli nie, to chętnie poczytam w komentarzach, co mogłabym jeszcze dla Was zmienić, by te filmy były jeszcze bardziej przyjemne do oglądania i za wszystkie sugestie z góry Wam bardzo dziękuję. A za niecałe 40 zł możecie kupić te efektowne dekoracje. Zobaczcie, jak przyjemnie grają. Co o nich myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie takie dźwiękowe dekoracje. Na promocji znalazł się również ten koc śnieżny. Jeśli zastanawiacie się, do czego służy, to już Wam doradzę. Przede wszystkim świetnie Wam się sprawdzi jako, wiecie, podłoże pod wioskę świąteczną. Teraz wioski są bardzo modne i właśnie ich tworzenie, no ale może się też przydać Wam na inne dekoracje świąteczne. Błyskawicznie stworzy Wam taki zimowy nastrój. W opakowaniu jest metr kwadratowy, za który zapłacicie niecałe 7 zł. Za niecałe 15 zł dostępny jest na promocji ten stylowy wieniec. W środku macie szklany świecznik na podgrzewacz. Są tu i szyszki, i bombki, także wiecie, myślę, że no naprawdę będzie stanowić taką bardzo efektowną, ale wiecie, nie narzucającą się dekorację świąteczną. Taniej kupicie także to krzesło gamingowe, ale może Wam też posłużyć, no słuchajcie, także do prac biurowych. Posiada komfortowe, miękkie siedzisko. Krzesło jest przechylane i można regulować jego wysokość. Obicie jest wykonane ze sztucznej skóry. Dostępne jest w trzech kolorach. U mnie jest tylko czarny, ale jest też niebieski i czerwony. Przez cały tydzień zamiast prawie 270 zł kupicie je za niecałe 230, czyli prawie 40 zł taniej.
A jeśli macie problem z zakupem prezentu dla nastolatka, co uwierzę, jest ciężkie, czy to na Mikołaja, czy to już na święta, to myślę, że ta promocja powinna Was zainteresować. Jest to, słuchajcie, mata gamingowa, którą dajecie pod fotel i nie dość, że chroni podłogę i wycisza hałas kółek, no to słuchajcie, jeszcze ma bardzo fajny gadżet. Myślę, że dla nastolatków będzie to naprawdę fajna sprawa. A mianowicie jej boki są podświetlane wielokolorowym światłem RGB. Jej cena to niecałe 80 zł. I dodatkowo dla gracza na promocji jest też taki plecak gamingowy, no i jest idealny do przenoszenia konsoli, padów czy laptopa. Jest wodoodporny i dostępny w kilku wariantach, czarnym, zielonym, no u mnie została jedynie taka wersja i kosztuje niecałe 70 zł. Jeśli lubicie kalendarze adwentowe, to na promocji znalazł się ten kalendarz z kosmetykami marki Max & More za niecałe 65 zł. I z kolei ten kalendarz jest bardzo ciekawy. Jest skierowany, no myślę, że głównie do osób, które posiadają wanny, bo w środku znajdziecie kule musujące o cudownych zimowych zapachach. No szkoda, że kalendarz ma tylko 12 okienek, a nie 24. Kupicie go za 17 zł i 49 groszy. Na promocji kupicie też takie musujące kule do kąpieli. Możecie nim zafarbować wodę w wannie. Ciekawy gadżet do kąpieli dla najmłodszych za 7 zł i 49 groszy. A obok w tej samej cenie mamy już kule ręcznie robione, wystąpią w kilku kolorach. Kochani, na kanale jest już duży przegląd polecanych przez Was kosmetyków z Action. Na bazie setek Waszych opinii stworzyłam listę samych poleceń i link do niego znajdziecie w prawym górnym rogu. Z działu kosmetycznego taniej kupicie też taki zestaw upominkowy. W środku jest krem do rąk, peeling do ciała, żel pod prysznic, masło do ciała i jeszcze gąbeczka. I to wszystko za 17 zł i 49 groszy. Ta promocja mi bardzo urzekła, bo już myślałam, że słuchajcie, no nic mnie w Action nie zaskoczy po tych dywanach dla dzieci takich świecących w ciemnościach, a tu proszę, na promocji znajdziecie też kocyki świecące w ciemnościach. Posiadają i kaptur, i rękawiczki. Myślę, że sprawią waszym dzieciom czy wnukom frajdę. Będą też świetnym pomysłem na prezent, bo są dostępne w bardzo fajnych wariantach, kosztują niecałe 23 zł. Z tej samej serii takiej świecącej dostaniecie również fantastyczną pościel, która no z pewnością ucieszy dzieci. No ona także świeci w ciemnościach. Zobaczcie, jak fantastycznie to wygląda. Ma wymiar 140 na 200 cm i do kupienia jest kilka wzorów. Zapłacicie za nie niecałe 50 zł.
Dla maluchów przez cały tydzień kupicie taniej jaśki. Do wyboru, zobaczcie, są różne nadruki i niektóre z nich mają albo uszy, albo nawet łapki. Ich koszt to niecałe 13 zł. Ciekawą promocją, na którą chciałabym Wam zwrócić uwagę, jest taki koc obciążeniowy. Nie wiem, czy mieliście kiedyś z takim do czynienia, dlatego już Wam mówię, o co z nim chodzi. Przede wszystkim sam koc, słuchajcie, waży aż 7 kg i ma za zadanie wywierać taki, wiecie, równomierny nacisk na ciało. Co to oznacza dla nas? Przede wszystkim pod nim będziemy się mniej przewracać z boku na bok i będziemy bardziej wypoczęci. Jeśli trudno Wam w to uwierzyć, koniecznie musicie go wypróbować za niecałe 85 zł. Jeśli nie lubicie wyciągać swoich ciężkich odkurzaczy, to pojawiła się do nich już bardzo fajna alternatywa, która, no słuchajcie, cieszy się dużym powodzeniem w ostatnich latach. Są to takie bezprzewodowe odkurzacze. Ich plusem jest to, że możecie je ustawić, wiecie, tak by były zawsze po prostu pod ręką. Ten model ma aż 3 końcówki, taką wąską do trudno dostępnych miejsc, szeroką na przykład na panele czy dywany i wąską z włosiem, jeśli na przykład macie problem z usunięciem sierści. Musicie przyznać, że bardzo ciekawa propozycja za niecałe 119 zł. No, ale nie ma tak łatwo, niestety odkurzacz jest bez akumulatora, który musicie kupić dodatkowo i za 110 zł mamy taką wersję, a mniejszą pojemność za 70. Na promocjach znalazła się także ta szybka ładowarka, którą kupicie za niecałe 60 zł. W tym tygodniu taniej o 10 zł kupicie te podwójne pisaki. Posiadają dwie końcówki, cienką i pędzelkową. Świetnie posłużą Wam do tworzenia, wiecie, no ilustracji z takimi właśnie cienkimi i szerokimi akcentami. No myślę, że idealnie nadadzą się też do pisania ręcznego i oczywiście, wiecie, tych popularnych teraz kolorowanek z literkami. W dodatku są w bardzo praktycznym pudełku do przechowywania i kosztują niecałe 60 zł. Za niecałe 30 zł możecie z kolei kupić ten zestaw do podgrzewania olejków zapachowych. W środku znajdziecie jeden podgrzewacz i olejek zapachowy. No i najważniejsze, do wyboru macie piękne zapachy, na przykład no róża z kaszmirem musi pachnieć pięknie, kosztuje niecałe 30 zł.
Oczywiście czym były promocje tygodnia bez świeczek i te wysokie, długie kupicie za niecałe 6 zł w takich pięknych, połyskujących kolorach. Tu jeszcze mamy prześliczne świeczki z brokatem. Dostępne są w kilku wariantach kolorystycznych za niecałe 15 zł. I te chyba mi się najbardziej podobają. Też ze względu na ilość kolorów można stworzyć bardzo ładną dekorację za niecałe 6 zł. Na promocjach tygodnia znajdziecie też te wyjątkowe koce. Zobaczcie, jakie są milutkie. To, co je wyróżnia od innych, to fakt, że są właśnie takie prążkowane. Bardzo ładnie i efektownie wyglądają. Dostajecie je w kilku wariantach kolorystycznych, w beżowym, zielonym kolorze i jeszcze w takim ciemnoszarym, wręcz czarnym za niecałe 50 zł. Na promocji są jeszcze takie pledy, jak widzicie, bardzo mięciutkie. Mają wymiar 140 na 190 cm i są dostępne w kilku modnych kolorach, także na pewno znajdziecie coś dla siebie. Kosztują niecałe 21 zł. Znalazło się też kilka produktów dla najmłodszych, m.in. modne lalki Rainbow za niecałe 68 zł oraz bardzo efektowny tor wyścigowy z olbrzymim, zobaczcie, och, pająkiem. No myślę, że to będzie świetny pomysł na prezent dla chłopaków za niecałe 70 zł. A za 76 zł możecie też kupić bezprzewodowe słuchawki marki Philips. A obok mamy jeszcze, słuchajcie, hit internetu, o którym ostatnio naprawdę bardzo głośno. Jest to lokalizator, który znajdzie Wam na przykład klucze i telefon, albo zlokalizuje rower czy samochód. Podobno jest to, wiecie, jakaś tańsza wersja produktu za 300 zł. I na testach świetnie dawał sobie radę, ale nadaje się, ale nadaje się tylko do podłączenia do telefonów Apple, także osoby z Androidami muszą się obejść smakiem i w tym tygodniu kosztuje on zaledwie 23 zł. Na Mikołaja świetny pomysł dla nastolatków, taniej kupicie też te słuchawki bezprzewodowe. Są dostępne w wersji szarej, czarnej i fioletowej, także każdy znajdzie coś dla siebie i kosztują niecałe 54 zł. Za niecałe 15 zł dostaniecie też taki komplet samochodzików. I tu jeszcze mamy śliczne takie pianinka dla dzieciaczków powyżej pierwszego roku życia. Dwie wersje i dla chłopaków, i dla dziewczyn za niecałe 38 zł. A tu świnkę Pepe, to jest telefon. Bardzo fajnie się prezentuje za 35 zł.
Dla smakoszy przechodzimy teraz na promocje jedzonkowe i już na początku mamy dwa bardzo tanie kalendarze adwentowe z czekoladkami za 3,29 zł, a drugi jest za 4,29 zł. O, a tu coś dla mnie. Jest to zestaw takich najpopularniejszych cukierków Twix, Mars, Snickers, Milky Way za niecałe 36 zł. Kochani, czy ktoś tu jeszcze został? Czy ktoś to jeszcze ogląda? Wybaczcie, że tak długi odcinek, ale naprawdę było dzisiaj sporo ciekawych promocji i nie chciałam dla Was żadnej pominąć. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dajcie uśmiech w komentarzu, że wszystko jest ok. A tu bardzo ciekawa rzecz, zobaczcie, jest to takie wiaderko z chupa chupsami, z lizakami. Może wyglądać bardzo efektownie na jakichś imprezach dla najmłodszych i kupicie je za niecałe 70 zł. Kochani, na dziś to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że spędziliście ze mną te kilkanaście minut i gorąco Was pozdrawiam. Pa!